Dobra, Nabi, to wbijam do ciebie. No to lecimy z tematem. Po broń i C trzy albo do, albo do odciny, czekaj. Dobra. Ja pier... Ja pier... Ja mam to zrzucić? Ty, ja, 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 ja się teraz czuję zbyt odpowiedzialny za to. Tu jest przynajmniej C dwa. Jak tu będzie tylko C dwa, to ja kurwa nigdy więcej nie zawiszuję nikomu chyba, wiecie? Daj mi jakąś mapę myśli, weź rozpisz mi, jak ja mam ci to wishować. Czy wiesz, czy jak będzie coś, to mam zrobić coś. Na razie wishuj dychy na broń Furiny. Dobra, na broń Furiny. Jezus Maria. No dobra, broń Furiny. Chcę miecz krótki też do Xingqiu. Sacrificial, dobra, no to dobra, to lecimy w takim razie. sześćdziesiąt sześć kliknięć, jak mi myszka wysiądzie. <laughs> Jak mi myszka wysiądzie. Nie, dobra, nie będziemy skipować. Pain Slasher? D B L, dobra, nie ma Pain Slashera, o kur... co jest? Dwa, dwa, dwa four stary. Trzy four stary, kur... drugi D B L, co tu się dzieje? Dawaj brońkę na Xingqiu i, i brońkę na Furinę i, i będzie git. Mamy five star, dobra, jest pierwszy five star. Pierwszy five star jest. I to będzie broń Furinki i lecimy na Furinkę C sześć. Barbara. Kurwa, no serio? A to jest to lepsze, czy to to gorsze? To jest to lepsze chyba. No dobra, no. Chciałeś to od dawna, więc luz. Dobra, to git. Dobrze, dobrze, dobrze. Debel, kurwa, trzeci albo czwarty? No pojebie mnie zaraz. Jak będzie Eye of Perception, to więcej nie dropię. Dory. <laughs> To jest zawiszowanie w ogóle. Tu jest więcej postaci na tym banerze niż broni. Nie jest dobrze? Kurde no. Nabi, nie chcesz sam tego pierd... do końca. Dobra, na reset, na reset robimy sześć. Na reset robimy sześć. Arbiter, no dobra. <laughs> Nie no, piętnasty. Ziomeczku kochany, giereczko. W, Wulej, czy jak on tam był, ten ziomeczek od tego, od Hojo. Nie no, bez jaj, no przecież lubię, stary. Czemu ty mnie nie lubisz? Dobra, jest broń Xingqiu, dziękuję. osiemdziesiąt wishy po broń Xingqiu, to jest średnio. Dobra, i teraz co? I broń Furinki, tak? Teraz już, tak, teraz jest broń Furinki. Albo dwa five stary. Dwa five stary jak nic, patera. Teo tam nie przeskoczyła na dwa na trzy, jest kur... Mówiłem? Mówiłem? Proste, proste, easy. Dobra, jeszcze jedna. Stringless czterdzieści, dobra, chuj z tymi stringlessami. Więcej stringlessów, chuj ja je. Dobra, co on tu w ogóle ma? Czy on ma tu zero P T? Tak, zero P T. Do pierwszego five stara, dobra, dychy do pierwszego five stara. Okej, dawaj, Szarlotka numer jeden. No to niezła Szarlotka. Może druga broń dla Xingqiu poleci. O! O, dobra, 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 dobra. To już widziałem tego laga, to już musiał być five star. Early, co nie? Jakieś early chyba. Jest Furinka, numer jeden. Git, numer jeden jest. Early wygrane pięćdziesiąt. Wejdą. I wejdą! <laughs> A, super, Beidou C dwadzieścia. Coś wygrałeś, także jest git. Nie no, lubię Beidou, ja lubię, ja mam ogólnie Beidou zbudowaną tę bezplay, także się nie martw. Yy. <laughs> O dobra, chyba mnie trolują, jest Szarlotka. Favonius Lance! No, jest kolejka. Dobra, trzy four stary, nice. pięćset wish, a mówiłem, że na pięćset będzie grubo, co nie? Chyba. To co, rekord, pięć four starów. Co to jest? Favonius. No prawie, prawie. <laughs> Nie no, Beidou. To już musi być, to już jest to. To już jest, to już jest soft pity, jak nic, jak nic soft pity. Teraz wlatuje kolejna Furina. Co, jeszcze nie? Dobra, jest Furinka C jeden, co nie? Jest jak nic, na pewno jest.
No proste, że jest. Jest C jeden, czterysta pięćdziesiąt się zostało. Będzie co C trzy czy nie będzie, kurde, ty, bo C jeden jest. Nie, to już jest gwarant na C trzy. <laughs> No to kurwa easy. No to kurwa łatwo. Kolejny Favonius. Ty same Favoniusy lecą, co jest? Przecież te Favoniusy nie mają gwaranta żadnego na tym banerze. Kurde, dobra. Dawno nie było w sumie. Niech będzie, niech będzie. Barbara. <laughs> To już będzie chyba to. Ale ja potrzebuję Charlotki bardziej. Charlotka, chodź Charlotka do mnie. <laughs> Ty, ty, to jest niemożliwe po prostu. To jest niemożliwe. Charlotka poleci? Kurwa, Mizu! Niedobrze! Bardzo niedobrze! Bardzo niedobrze! Ej, nie sprawdzam. Nie sprawdzam konstelacji. Czy sprawdzać? Jesteś pewien, że D C dwa to co się stresuje. No w sumie racja, w sumie też fakt. Early by się tak, early, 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 taki early, wiecie co chodzi? Early Charlotka. No prosto, o to chodzi. Stringless, nie, to się nie da z tą bronią. trzysta czterdzieści już zostało. Kurde, nic early nie leci, ale na początku poleciał, szkoda, szkoda, że nic early nie leci. Masakra, żadnych early nie ma. Favonius Warbow. <laughs> No dobra, lepsze to w sumie niż Beidou. O, dobra, i jest C trójeczka, pyk. Kurde. Czyli wygrałem wtedy, kurwa. Teraz Illy. Musi teraz Illy siąść. Już dawno nie siadło Illy. Giereczko. Illy. Musi być Illy. Paluszek. Paluszek poszedł w ruch. Wygrywam pięćdziesiąt, ale nie ma early. Nie wiem w sumie, co jest gorsze. Nie no, chyba wygrywać early jest lepsze, co? W, wygrywać pięćdziesiąt jest lepsze niż, niż mieć early, co? Wygrywać early lepsze. Wygry... <laughs> No dobra, no ale wiesz, co mówię, gubi się. Dobra, i to już jest C sześć jak nic. No to już jest C sześć. Dobra, no to dobra, jest git. Sarotka jest C sześć. Teraz potrzebuję... Czego ja teraz potrzebuję? Sacrificial Swordów? <laughs> Jaka jest szansa, że dostanę Sacrificial Sworda? Całkiem mało. O dobra, jest early. Early, jest early. I early to jest wygrana, co nie? Ty, to może będą dwie. O, może będą dwie. Co jest, kurde, gdzie ona jest? Dobra, jest C trzy. <laughs> Jeszcze Charlotta, dobra, git. C cztery jest zagwarantowane. Ty, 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 jaka jest szansa, że C sześć tu będzie? Ty, jeszcze dwa wygrane pięćdziesiąt. Ty, tu C sześć może być, jak nic. czterdzieści pięć, no go, giereczko, early jedno, jedno early, no. Jedno wygrane pięćdziesiąt mnie dzieli od C sześć. Daj, giereczko, oddaj mi to! Oddaj mi ją. Jest Favonius, dobrze jest. To jest ten kierunek, to jest ten kierunek, w którym idziemy. Kurwać no! Dobra, jeszcze piłka w grze, piłka w grze, jeszcze jeden five star, proszę! Dawaj tu! Oj, dupa. Ale jeszcze jest szansa. Wystarczy jedno early, no. Jedno early wystarczy. Następnym dwa. No właśnie, właśnie, czemu tu żadnym ten pool jeszcze nie było dwóch postaci? Pięciogwiazdkowych, proszę, giereczko. Teraz mamy to, musimy to mieć. Żadnych early. Początek był zbyt dobry dla mnie, zbyt przychylny początek, żeby teraz było tak chyba kolorowo. Teraz trzeba opracować technikę, opracować, e, opracować taktykę. Dobra, mamy sześćdziesiąt wishy z tego. Z tego mamy jeszcze dziesięć, mamy siedemdziesiąt wishy, czyli mamy jeszcze sto siedemdziesiąt wishy. Furynka jest C cztery, nie, C trzy jest, tak? C trzy jest, no właśnie, kurde, ona jest C trzy. Ale mamy dwadzieścia wishy do gwaranta, zostanie nam osiemdziesiąt wishy. To plus to, będziemy mieli C cztery, dwie nam będą brakowały, czyli dwa razy do pięćdziesiąt dojdziemy. Jest jeszcze szansa. I to już będzie chyba Furinka gwarantowana, co nie? Dobra, jest Furinka gwarantowana. Ale zaraz! Jeszcze jest szansa, że tu będą dwa five stary i będą dwie Furiny i będziemy mieć gwaranta na C sześć. Nigdy, nigdy się nie poddaję, nigdy. Jest Furina.
I to dosyć szybko. Jeszcze raz ktoś mnie zaprosi, dostaje bana ta osoba. Dobra, trudno, <laughs> nie ma five star. trzynaście P T. Dobra, jeszcze jest szansa. Póki piłka w grze, Witsif leci. Witsif daje mi, daje mi nadzieję. A four star. Dobra, ile tu P T jest? No za mało będzie. Kurde, za mało. Chociaż nie wiem, jakiś early by się przydał. Jeden chociaż. No jeden early, no giereczko, ja cię proszę. Jedno early. Kurde, no nie wiem, już nie, już nie wiem, jaką mam taktykę szamańską. To... Ostatni ten pull. Wygrywamy pięćdziesiąt. Jak nic wygrywamy to pięćdziesiąt. Wygrywamy, póki piłka w grze. Póki piłka w grze, Furina będzie C sześć, kurwa, jest pięćdziesiąt wygrane. Nigdy nikt nie poddawałem do chuj. Kup Beneta ze sklepu, reszta Wishe. Dobra, dobrze. Early, brakuje jednego early brakuje. Dobra, reszta wszystko w Wishe, wszystko w Wishe. Pyk, sześćdziesiąt sześć. Jedno early, jedno early. Brakuje jednego early'ego. dziesięć Wishy zostało. Zostało dziesięć Wishy. News Codex. Dobra, trzydzieści Wishy zostało. I wygrane pięćdziesiąt. Dzieli mnie od wszystkiego. Kolejne wygrane pięćdziesiąt. Dobra, pojedynczo robimy teraz. Teraz pojedynczo, no. Star Glitter jeszcze. sześć Wishy Star Glitter. Albo nie, dobra, za Prima najpierw kupimy Wishy. Przyjdziesz. Na pewno przyjdziesz, jak nic przyjdziesz. O, muzyka się skończyła. No może i dobrze, może i dobrze, bo ta muzyka nie odda totalnie. Jeden ten pull. Jeden ten pull. Jeden ten pull określi wszystko. <clears throat> Jeden ten pull. Dwa five stary. Jeden ja. I Furina, kurwa, sześć, easy. A, kurwa. A tu chuj, źle policzyłem, C pięć. Jest, kurwa, C sześć. Ja pierd... Pewnie, że chcę założyć, z chęcią. Z chęcią, z chęcią. Ale, ale konstelację na Bisam odbierzesz, co nie? O, ja pierdykam. Ale szczęście do pięćdziesiąt to chyba wygrałem, ten, zużyłem do końca świata, nie? Do końca życia, kurwa, swojego, nie?